Poranne pytania Radia Olsztyn. Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Naszym gościem jest dziś Rafał Laskowski, przedsiębiorca, jak Państwo widzą, z telefonem cały czas. Konfederacja Lewiatan, ale też przewodniczący Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego w województwie warmińsko-mazurskim. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Podobno mamy rynek pracownika, bezrobocie cały czas spada, jak się popatrzy na dane z ostatnich miesięcy. Rąk do pracy ponoć brakuje, no to Rada Dialogu Społecznego w naszym województwie ma w ogóle co robić?
No myślę, że tak. I to ja mogę wypowiedzieć się ile jako przewodniczący Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego i jako przedsiębiorca, jak wygląda sytuacja na rynku pracy. Po pierwsze, chyba w tym roku jako Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego mieliśmy najwięcej spraw, które były związane z zwolnieniami grupowymi i w ogóle ze zwolnieniami.
A pan w Wojewódzkiej Radzie Dialogu Społecznego ile lat już działa?
Dziewięć.
Mhm. Czyli ten rok póki co jest najgorszym.
Ja widzę najwięcej spraw, które wpływają do Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego związanych z zatrudnieniem, a właściwie z zwolnieniami, a nie z zatrudnieniem.
Chociaż z drugiej strony, kiedy pytałem niedawno przedstawicieli urzędów pracy w naszym województwie, to oni mówili, że faktycznie zapowiedzi, zapowiedzi były zwolnień grupowych, częściowo się zrealizowały, ale no właśnie na szczęście tylko częściowo, czyli jednak nie jest aż tak źle, jak niektóre firmy zapowiadały wcześniej.
Tak, znam analizy, znam, wiem. Proszę pamiętać o tym, że my mamy informacje też o tym, co się wydarzy do przodu, a jakie są zagrożenia, przed jakimi zagrożeniami staramy się obronić firmy. Część takich zadań nam się udaje zrealizować jako Wojewódzka Rada Dialogu Społecznego poprzez mediację i rozmowy oczywiście, natomiast to jeszcze nie jest zamknięty rok. Te badania i te wyniki, które pokazywał Urząd Pracy, ja widziałem, bo mieliśmy w ubiegłym tygodniu spotkanie Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego i między innymi był wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy, pan Wojciech Krztoń, który reprezentował i prezentował nam wszystkie informacje, z tym, że to były informacje do października. Jeszcze listopada i grudnia nie mamy. No a wiadomo, jak zwolnienia wyglądają, to są okresy wypowiedzenia, to jest czas dwóch miesięcy, trzech miesięcy, to są odprawy w, w różnych wartościach, zależne od stażu pracy, więc te procesy trwają. Ja ze swojej perspektywy Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego widzę, że takich spraw w tym roku było więcej. Przypominam o L G w Elblągu, gdzie został zlikwidowany zakład, zamknięty, przeniesiono produkcję, tam zakład się zajmuje już wyłącznie chyba tylko sprzedażą tego, co zostało wyprodukowane poza Elblągiem. No i również mieliśmy tutaj P K P Cargo Tabor, ponad setka osób zwolnionych, zakład do likwidacji. W ostatnim czasie też słyszałem o zamknięciu firmy produkującej gwoździe pod Olsztynem, pod Barczewem, więc też firma, która zatrudniała jeszcze cztery pięć lat temu ponad sto osób, już jest zamknięta, nie ma jej.
Czyli już tak dobrze na rynku pracy nie jest.
No nie, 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 nie. No pytanie w...
No to właśnie pytanie, w którą stronę to pójdzie. To znaczy będzie gorzej, czy czeka nas jakaś stabilizacja na rynku pracy? Czyli ani rynek pracownika, ani rynek pracodawcy. Praca będzie, ale niespecjalnie będą tworzone nowe miejsca pracy.
Mhm. My jesteśmy w kilku uwarunkowaniach. Te uwarunkowania to przede wszystkim też koszty pracy. Przedsiębiorcy, ja jestem przedsiębiorcą, patrzą na to, jak wyglądają koszty pracy. Nasz model ekonomiczny, gospodarczy, który w Polsce przez kilka dekad funkcjonował doskonale, czyli model oparty na nie za wysokich kosztach pracy, nie za wysokich kosztach energii, oczywiście w porównaniu do krajów Unii Europejskiej, i dobrej jakości produktów, ten model się wyczerpał. Koszty pracy są wysokie, koszty energii są wysokie, udział w tej energii, w materiałów, środków, które są do wytworzenia energii używane, które są tak zwaną brudną energią, bo to też trzeba wiedzieć, jaki jest koszt energii, czy ile mamy tej zielonej energii, takiej, która jest ze źródeł odnawialnych, a ile tej, która jest ze źródeł kopalnych, tak? I to w zależności od tego tak kształtuje się cena energii, która wychodzi na zewnątrz. Czym ona by była bardziej skierowana na rynk, na energię odnawialną, tym te koszty byłyby niższe. Tutaj w ogóle jest kilka takich jeszcze elementów, które można by było wprowadzić. My widzimy jako przedsiębiorcy na przykład konieczność, konieczność dla nas, dla nas to będzie konieczność za chwilę, tylko pytanie, na ile będzie to możliwe do wprowadzenia. Ale takie rozwiązania, w których jest możliwość, że firma generuje, pozyskuje zieloną energię z paneli solarnych, ma swoje własne magazyny prądu, wykorzystuje je tylko i wyłącznie na własne potrzeby albo na własne potrzeby i może również sprzedawać w jakiejś okolicy obok, do domków, osiedli, może małych.
A nie po prostu do sieci.
Myślę, a nie po prostu do mhm. sieci. Te straty w sieci. Ja rozmawiałem z przedstawicielami energii, w ile wygl- jak wygląda procent straty ciepła, przesyłu energii, nie ciepła, tylko energii w, w tej chwili. To jest między dziesięć a dwadzieścia procent.
No i to się przekłada na koszty, które ponosicie. No dobrze, czyli mówił pan o kosztach pracy, mówił pan o kosztach energii.
Mhm.
To są czynniki istotne dla przedsiębiorców.
Bardzo. Ja tu mam takie...
Jak rozumiem, że to są czynniki, które mogą sprawiać, że w przyszłym roku nie będzie was stać na tworzenie nowych miejsc pracy.
Ja mam tutaj taki... taki...
Bo jak do tego dodamy jeszcze niespecjalnie dobrą kondycję niemieckiej gospodarki na przykład, to nie sprzyja.
Tak, tak. No, no to właśnie jakby w nawiązaniu do tego, o czym mówiłem, czyli jeżeli gospodarka w tej chwili, ten model gospodarczy, który mieliśmy i fantastycznie funkcjonował jeszcze, jeszcze, jeszcze przed chwilą, czyli tam powiedzmy w dwóch, dwa, trzy lata temu jeszcze funkcjonował w doskonały sposób, czyli oparty na Niewysokich kosztach pracy, niewysokich kosztach energii, dobrym produkcie, który idzie na eksport, ten model się wyczerpał.
Mhm.
My musimy znaleźć sobie inne rozwiązania, inne sposoby bycia konkurencyjnym na rynku. I teraz tak, nie na, tylko i wyłącznie na rynku krajowym, ale na rynku europejskim.
No właśnie, z własnej konsumpcji się nie utrzymamy?
Niestety nie. Niestety nie. Wydajność w tej chwili produkcyjna zakładów w Polsce, które właśnie, pracując w tym modelu, o którym mówiłem, była skierowana na to, żeby te moce produkcyjne były wyższe niż zasób konsumpcji wewnętrznej, czyli u nas w kraju, będzie się wiązała z czym? Albo z redukcją zatrudnienia, albo z redukcją produkcji i zatrudnienia, bo można zredukować zatrudnienie nie redukując produkcji, tak? Mamy automatyzację, robotyzację i tak dalej. Więc
No ale trudno zredukować produkcję, nie redukując zatrudnienia. Rozumiem,
no można, można, można. <laughs>
tylko czy to będzie miało sens z punktu widzenia firm. No dobrze, czyli niepewne czasy dla pracowników w Polsce i w województwie warmińsko-mazurskim.
Tak, tak, tak. Ja mam taki indeks Lewiatana, bo Konfederacji Pracodawców Prywatnych Lewiatan, którego jestem członkiem i, i tutaj jest informacja o tym, jakie znaczenie dla działania firm na rynku pracy w najbliższym roku będą miały koszty pracy.
Mhm.
I podwyżka kosztów pracy zachwieje stabilnością firmy, mówi trzydzieści dwa procent firm w Polsce. Małych i średnich, przypominam, małe i średnie firmy to jest dziewięćdziesiąt siedem procent dochodu budżetu państwa kierowanego na szkoły, policję, szpitale, do gmin, samorządów i tak dalej. To my, małe i średnie przedsiębiorstwa, generujemy dziewięćdziesiąt siedem procent środków, które są w budżecie państwa. I jeżeli jedna trzecia z tych dziewięćdziesięciu siedmiu procent przynoszących środki do budżetu mówi, podwyżka kosztów pracy zachwieje stabilnością firmy, druga czterdzieści sześć procent to istotny, chociaż nie kluczowy czynnik dla utrzymania firmy, no to już mamy siedemdziesiąt osiem procent firm w Polsce, które mówią, coś z tymi kosztami nie jest dobrze. Coś tutaj trzeba jednak spojrzeć i...
No, koszty wzrosną, tak jak przypomnimy, bo pan to wie. Przypomnijmy słuchaczom, od pierwszego stycznia będziemy mieli kolejny wzrost płacy minimalnej.
Wiem, wiem.
Cieszymy się, ale no właśnie, przedsiębiorcy trochę mniej. Dobrze, panie przewodniczący, to jeszcze trzynastego grudnia, czyli niedługo, będziemy mieli pierwszą rocznicę nowego rządu.
No.
To jakby pan miał ocenić w skali szkolnej od jeden do sześciu? Nie, nie przeczyta pan całej tej kartki, którą pan tu sobie przygotował, bo zostały nam dwie minuty.
Nie, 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 nie przeczytam. Nie przeczytam, ale myślę, że tak w okolicach trzy z plusem.
Z plusem jednak.
Jednak z plusem, tak. To trzeba też o tym wiedzieć i pamiętać. My z wielką nadzieją podeszliśmy do zmiany, licząc na to, że będzie to bardziej progospodarczy, a mniej prosocjalny rząd. Taki, który będzie myślał. Teraz w kampanii wyborczej, która się odbywa aktualnie, już takiej prekampanii, powiedzmy sobie, wyborczej, związanej z wyborami prezydenckimi, wszyscy mówią, po pierwsze gospodarka. No świetnie.
Mhm.
Tylko my już jesteśmy, tak, dwa tysiące dwudziesty czwarty, jedenaście lat wcześniej, czyli mamy już trzydzieści pięć lat gospodarki rynkowej w Polsce i po trzydziestu pięciu latach, po trzech i pół dekady, ktoś sobie uświadomił, że jednak te budżety, te budżety i państwa, i gmin są głównie zbudowane z podatków, które idą od przedsiębiorców, czyli z gospodarki.
No ale słyszał pan przez ostatnie osiem lat, że wystarczy nie kraść i będzie dobrze. No dobra, a w tym aktualnym rządzie co się udało, co się nie udało przez ten rok? Ma pan minutę.
Ojej, to za mało. To musi mnie pan redaktor jeszcze raz zaprosić, to wtedy tylko o tym będziemy mówić przez kwadrans.
No dobra, czyli trzy plus, składka zdrowotna to jest rzecz, która tak nieźle pokazywała, jak nie mogą się dogadać koalicjanci w sprawach gospodarczych i związanych z przedsiębiorczością.
Tam jest jeden fajny element. Tam jest jeden fajny element w tych składkach zdrowotnych, mianowicie ZUS, ten, który jest zapowiadany po pierwsze jako ZUS ryczałtowy, a po drugie jest propozycja, mam nadzieję, która się zrealizuje, tego, żeby małe firmy zatrudniające, małe, średnie, zatrudniające do dwudziestu osób, już od pierwszego dnia nie płaciły zusu. Bo nie wiem, czy państwo wiecie, że każde zwolnienie lekarskie przez trzydzieści trzy dni jest opłacane przez pracodawcę. Dopiero potem przejmuje go państwo, czyli ZUS, i za te składki zusu, które płacimy co miesiąc przez cały rok, przez ileś lat funkcjonowania firm.
A dopiero potem przez ZUS. No dobrze, tu mamy ocenę trzy plus wystawioną. Nadzieje były, że będzie to rząd progospodarczy, czyli te nadzieje zostały spełnione nie do końca, tak w połowie.
No ja najbardziej boleję nad jedną rzeczą, że są zapowiedzi, które później są tak długo konsultowane. Ja wiem, że to wynika z mnogości koalicjantów, i, i, ale z drugiej strony też, w mojej ocenie, brak środowiska gospodarczego, które reprezentowałoby firmy i gospodarkę w strukturach partii, które w tej chwili rządzą.
Rafał Laskowski, Konfederacja Lewiatan, przewodniczący Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego, był gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.